Wytępienie bałwochwalców. Bóg chciał, żeby wszyscy potomkowie Achaba zostali wytępieni z powodu lekceważenia Pana. W Samarii mieszkało siedemdziesięciu synów i wnuków Achaba. Jehu nakazał ich wszystkich ściąć, tak żeby nawet najdalszy krewny Achaba nie pozostał przy życiu. Na Izraelitów padł strach przed Jehu, który tak okrutnie rozprawił się z potomkami Achaba. Młody król wyjaśnił, że tak musiało się stać, ponieważ Pan Bóg uczynił domowi Achaba to, co zapowiedział przez proroka Eliasza. W drodze do Samarii Jehu spotkał czterdziestu dwóch ludzi. Zainteresował się, kim są. Okazało się, że byli to krewni Achaba z Judei. Szli w odwiedziny do króla Jorama i Izabel, nic nie wiedząc o ich śmierci. Jehu rozkazał złapać tych ludzi i zabić. Tak więc potomkowie Achaba zostali doszczętnie wytępieni. Ale co z bożkami, którym służyli za życia? Pan Bóg chciał, żeby Jehu położył też kres bałwochwalstwu, czyli oddawaniu czci bożkom. Boży sługa powinien wypełniać każde zadanie z czystym sumieniem i na chwałę Pana. Jehu jednak chwalił się swoimi sukcesami i mówił: popatrzcie na moją gorliwość do Pana. I postanowił Jehu zburzyć świątynię Baala według własnego planu, nie radząc się Boga. Zaplanował zabić proroków Baala, posługując się oszustwem. W tym celu została ogłoszona wielka uroczystość ku czci Baala w jego świątyni.
Wszyscy prorocy Baala mieli tam się zebrać, a jeśli któryś z nich by się nie pojawił, miał zostać natychmiast zabity. Wszystko było przygotowane do święta. Dookoła świątyni rozmieszczono osiemdziesięciu żołnierzy. Wewnątrz stali uroczyście wszyscy prorocy Baala w odświętnych szatach. Jako ostatni wszedł król Jehu. Zapowiedział wszystkim, że potrafi służyć Baalowi lepiej niż Achab i Joram. Prorocy spodziewali się zobaczyć coś niezwykłego. Król nakazał zapalić ogień na ołtarzu. Rozpoczęło się świąteczne składanie ofiar. Nagle rozległ się głośny rozkaz Jehu skierowany do naczelnika jego wojska. Wejdźcie i wybijcie ich, i niech nikt nie wyjdzie z tego cało. Osiemdziesięciu żołnierzy wbiegło do świątyni i zabili wszystkich proroków. Następnie zostały zniszczone wszystkie ołtarze i figury bożków. Jehu szybko rozprawił się z Baalem i jego prorokami. Jednak Panu nie spodobał się sposób, w jaki to uczynił, ponieważ w działaniu Jehu ludzie wiedzieli jego osobiste starania, a nie siłę Boga. Elizeusz i Eliasz zawsze odnosili zwycięstwo nad wrogami siłą Bożych cudów i nigdy nie przypisywali sobie ani chwały, ani żadnych zasług. Na podstawie drugiej Księgi Królewskiej, rozdział dziesiąty, wersety od pierwszego do dwudziestego ósmego oraz Księga Kaznodziei Salomona, rozdział dziewiąty.
Drogi słuchaczu, dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas przy słuchaniu tej historii biblijnej ze Słowa Bożego. Jeśli chciałbyś, chciałabyś wzrastać w wierze i poznawać Pana Jezusa Chrystusa jako swojego Pana i Zbawiciela, proszę subskrybuj mój kanał, aby na bieżąco śledzić zamieszczane na nim treści. Drogi bracie i droga siostro, życzę Wam, abyście mogli wzrastać w wierze i błogosławię w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen.